Witamy Cię, Karol, serdecznie w Nowym Sączu. No i chyba nie sposób nie nawiązać tutaj na początek do tego listopadowego pojedynku, kiedy przyjechałeś na Kilińskiego z Sokołem Kleczew. No, trzeba przyznać, napsułeś trochę krwi, trochę nerwów musieliśmy zedrzeć przez Ciebie, no bo broniłeś naprawdę kapitalnie. Koniec końców skończyło się dobrze dla nas, ale proszę powiedz może na początek, jak wspominasz tamten mecz, jak wspominasz też między innymi atmosferę stadionu.
Bardzo się cieszę, że wspominamy ten mecz, bo na pewno to było duży mecz dla mnie, no bo tak naprawdę w tej lidze nie ma możliwości grania takich spotkań przy tak dużej publiczności. Na pewno była większa motywacja z racji tego, że nie będzie słychać mnie, nie będę mógł podpowiadać moim kolegom z drużyny, więc na pewno było większe skupienie, większa motywacja, żeby po prostu jak najlepiej wypaść, nie? Bo tak naprawdę w tamtym momencie, z tego co pamiętam, mniej więcej byliśmy w tym samym miejscu w tabeli i chcieliśmy te 3 punkty zdobyć po dobrej grze naszej. No niestety skończyło się jak skończyło, ale jestem już teraz w drużynie, która wygrała tamto spotkanie.
Przychodzisz do Sandecji, podpisujesz półtoraroczny kontrakt, tutaj też jest opcja zawarta przedłużenia go 12 miesięcy. No na pewno też odważny ruch, bo konkurencja w bramce jest spora, no jest Mateusz Jeleń, młodzieżowy reprezentant Polski, jest kolejny młodzieżowiec, Konrad Tokarz, jest też Martin Polaczek chyba, no, którego też kibicom nie trzeba przedstawiać. No także walka szykuje się na pewno zacięta, domyślam się, że twoim celem jest miejsce między słupkami.
No tak, zgadza się. No każdy z bramkarzy chce grać, po to gramy w piłkę, żeby po prostu występować w każdym tygodniu w meczu ligowym. Na pewno ta rywalizacja wniesie dużo dobrego dla drużyny, bo koniec końców gramy o to, żeby znaleźć się w pierwszej lidze i to jest nasz cel główny dla całego klubu, dla naszej całej drużyny i to dla nas. Jeżeli pierwszy bramkarz będzie dobrze wyglądał, to znaczy, że cała grupa dobrze pracuje i idzie to w dobrym kierunku.
Za tobą nieoficjalny debiut w meczu sparingowym z Rekordem. Proszę powiedz, jak pierwsze wrażenia i jak też oceniasz no, jakość zespołu, swoich kolegów, jak przyjęła cię drużyna w ogóle?
<laughs> Może nawiążę do tego ostatniego. No, drużyna przyjęła tak, myślę, jak każdego zawodnika, który przychodzi. Jeżeli miałbym jakąś potrzebę, to pomogli, czy to z mieszkaniem, czy to z jakimś zawiezieniem na miejsce, gdzie potrzebowałem, więc z tym nie było problemu. Myślę, że drużyna jest bardzo pomocna. A co do meczu, no to na pewno warunki nie były takie, jakie byśmy chcieli do grania, bo boisko było twarde, śliskie i ciężko było jakieś zwroty zrobić. To było widać też po wyniku, że za dużo tych sytuacji nie było w meczu, żeby z czegoś strzelić bramkę.
Za kilka dni masz też urodziny z tego miejsca i już teraz wszystkiego najlepszego od całej biało-czarnej rodziny. I w związku z tym chciałem też zapytać, czego można Ci życzyć i no, domyślam się, że na pewno też zdrowia, bo to głównie piłkarze wymieniają, ale czy masz może jakieś też cele długodystansowe, gdzie chciałbyś być może za kilka lat?
Bardzo dziękuję za życzenia. No na pewno zdrowie jest najważniejsze, bo dzięki zdrowiu można robić to, co się chce, a nie martwić o to, co będzie następnego dnia. Co do celów, to no, moim głównym celem jest awans do pierwszej ligi i tam występowanie w tej lidze, bo uważam, że umiejętności mam na to. Klub jest zdolny, żeby tam grać i uważam, że drużyna też jest ponad tą ligę i chcę po prostu jak najszybciej tam trafić.
Dzięki i powodzenia.
Dzięki.